Podróż rozpoczynamy z Poznania, ładując motocykle na busa. Busem jedziemy bezpośrednio do Słowenii, do miejscowości Ratece. Po drodze jedno tankowanie na full przed granicą czeską, no ponieważ w Czechach i w Austrii jest oczywiście droższe paliwo, a w Słowenii już jest taniej i tam później w Słowenii tankujemy się na full. No, oczywiście po drodze trzy miasta, Wiedeń, Graz, Brno, dosyć zakorkowane. Pamiętajmy, że przez jadąc przez Czechy i przez Austrię trzeba wykupić winiety na busa. Dlatego też omijaliśmy tę autostradę z Słowenii, bo była kolejna winieta, a tak wjeżdżamy od góry po drodze lokalnej i odchodzi jeden koszt. W dniu dzisiejszym ruszamy z naszego miejsca noclegowego w Ratece do Bledu, gdzie tam pijemy szybką kawę i coś słodkiego. Następnie uderzamy sobie w kierunku pomnika Dražgoše. Dalej udajemy się do Lublany, gdzie spożywamy sobie obiadek. Następnie jedziemy do Doliny Logarskiej, po drodze tankowanie, a następnie przez przełęcz Eisenkappe Welach z powrotem do naszego miejsca noclegowego drogą osiemdziesiąt pięć i w ten sposób robimy pierwszego dnia trzysta trzydzieści kilometrów.
No, mi coś się tu nagrywa, jak chłopaki teraz się ubierają. Tutaj dzień dobry panie Marcinie, dzień dobry panie Jakubie. Witamy na podróży z Moto Trips Słowenia, Alpy, Włochy i Austria. Tak to tutaj wygląda. O, mamy widok na Alpy bezpośrednio. Pięknie. Jeszcze śnieg w górach. Pan Marcin zadowolony, drugi pan Marcin również, speaker. Bus stoi też zadowolony, odpoczywa po wczorajszej robocie. <laughs> No i zaczynamy zaraz tutaj jazdę. Bez trzymanki.
Tylko ty i twoja przestrzeń. Tylko ty i twoja przestrzeń. Yeah, aha, tak.
Tak, tylko ja i moja przestrzeń. Zawsze jadąc tą drogą numer dwieście jeden w Słowenii, bo to jest to jedna z moich ulubionych dróg. Jest bardzo dobry asfalt i łagodne, dosyć szybkie łuki.
Po prawej, po lewej mamy góry, więc naprawdę fajny widok. Polecam się przejechać. Jest to droga też prowadząca zarówno w kierunku Włoch, jak i w kierunku Bledu. My udajemy się na Bled. Samego Bledu nawet nie będę pokazywał, bo jest to miejsce niezbyt ulubione nawet przez motocyklistów, ze względu na wiecznie panujące tam korki, więc sobie to podaruję. Po prostu jedziemy na zamek, gdzie pod samym zamkiem pchajcie się na samą górę parkingu, gdzie jest miejsce dla motocyklistów, tam jest parę miejsc wolnych, nawet w weekend się coś tam znajdzie. No i tam warto sobie wejść na ten zamek, walnąć szybką kawę i jakieś słodkie i pojechać po prostu dalej.
Bierz z niej co najlepsze. Teraz tylko ty i twoja przestrzeń. Bierz z niej co najlepsze i nie oddawaj. Jeśli kochasz na sto procent, żaden luz, pełne moce. Lepiej sparzyć się na maks, nie żałować lat i nocy. Królem być na pięć minut, czy płynąć na swój azymut. Nie mów mi, że brniesz w tych bez żadnego trybu. Kiedyś parcie na sukces, marzenia przy wódce. Uciekłem im do przodu, ucinam słowa puste. Nie dać się wytresować, ja dałem się wychować. Rodzinie i dziękuję, dziś nie mam czego żałować. No może kilku imprez, paru stów, młodych lat, gorących głów i, i braku snu. Możemy to odrobić, się orientuj jak zarobić. Kiedyś to były czasy, teraz nie ma czasów, co ty? Zawsze są opcje, lepsze czy gorsze. Głowa wysoko nawet gdy w kieszeni drobne. Nie tylko o forsę, gramy tu w Polsce. To moje miejsce od lat i mi tu dobrze. Tylko ty i twoja przestrzeń. Bierz z niej co najlepsze. Teraz tylko ty i twoja przestrzeń. Bierz z niej co najlepsze i nie oddawaj. Tylko ty i twoja przestrzeń. Bierz z niej co najlepsze. Teraz tylko ty i twoja przestrzeń. Bierz z niej co najlepsze i nie oddawaj.
W tej podróży tranzyt do miejsca docelowego zrobiliśmy busem i pewnie wielu z Was się zastanowi, czemu nie pojechaliśmy na motocyklach, tylko busem. No, są zawsze dwie sztuki. Pierwsze to jest takie, że jedziemy na, wszyscy na kołach, jedziemy ten tysiąc kilometrów autostradami, jeden dzień w plecy i tak naprawdę zużyte <laughs> opony niepotrzebne, przepalone paliwo w wszystkich motocyklach. Jeszcze nie wiadomo, co tam się po drodze może wydarzyć. No i to takie trochę ryzyko.
W przypadku akurat tej podróży, gdzie nocujemy sobie na trójnogu granicznym, gdzie mamy Włochy, Austria i Słowenię, no to tak naprawdę co dzień wyjeżdżamy do innego miejsca, nie musimy się przemieszczać i śpimy, jest jedna baza noclegowa, jedna baza wypadowa. I to ma wtedy sens jak najbardziej. W przeciwieństwie jakbyśmy pojechali na przykład do Rumunii, no to tam za bardzo nie ma takiego miejsca i tam co dzień trzeba się przemieszczać. Natomiast w tym przypadku też busem, no po prostu mniejsze koszty paliwa w tym momencie wychodzą. Dwa, bezpiecznie, że jak ktoś miał jakiegoś paciaka, by leżał, no to zawsze można podjechać tym busem albo coś by się stało z motocyklem, to można go z powrotem przewieźć do Polski. Także głównie to te, tego typu powody. Przy pakowaniu motocykla do busa to jeszcze taka jedna uwaga, że motocykle powinny mieć minimalną ilość paliwa w zbiorniku. No i zapytacie dlaczego. Powodów jest kilka w sumie. Jeden z takich najważniejszych to jest to, że jak mamy na przykład zbiorniki dziewiętnastolitrowe, tak jak w moim przypadku i kolegów, którzy za mną jechali, to tam po dwadzieścia litrów prawie było. No to mamy tak, że jakbyśmy mieli na full zatankowane, bo paliwo tańsze w Polsce i tak dalej, byśmy chcieli przeoszczędzić, to niestety może to się obrócić przeciwko nam, ponieważ to jest takie dziewiętnaście kilo żywej masy, które po prostu przemieszcza się podczas transportu prawo w lewo, no i najzwyczajniej w świecie nam luzuje pasy w pewnym momencie. Jak pojechaliśmy w, w stronę do Słowenii, mieliśmy puste zbiorniki na rezerwach, nic się nie wydarzyło. Wszystkie pasy napięte, w ogóle nic nie trzeba było dopinać, regulować, wszystko było git, nie było problemu. A z powrotem, to jak wam później też opowiem, no pogoda się skopała w ostatnie dwa dni, za dużo żeśmy tam nie jeździli. No to tak mieliśmy po pół baku i trochę, no to od razu po dwustu kilometrów było naciąganie wszystkich pasów, więc to taka różnica. Dwa, pełne zbiorniki, no to przy trzech motocyklach to macie prawie sześćdziesiąt kilo dodatkowo do wiezienia, no sześćdziesiąt kilo też wpływa, tak jakbyście dodatkowo osobę wieźli. Ma to też wpływ na spalanie busa, czyli taki powiedzmy czynnik ekonomiczny. No i trzecia rzecz, gdybyście te motocykle właśnie też na, na pacy wieźli i mieli jakieś tam dodatkowe bagaże, w zależności od D M C, czy też na lawecie, no to to ma znaczenie przy, przy dozwolonym ciężarze, który prze-, przewozicie, więc im mniej, tym zawsze lepiej i bezpieczniej, zwłaszcza jak bierzecie sobie przyczepkę, tak, i macie trzy motocykle, to tam na, może być na pograniczu. No, no to takie powody, dlaczego busem. Druga sprawa to jest też, nie chcieliśmy jechać na motocyklach, ze względu na to, że było jedno miejsce noclegowe. No bo ponieważ jazda no tysiąc kilometrów, umówmy się, autostradą czy tam eskami, no to nie jest nic fajnego, tak? No, nuda taka, że koniec. Jedzie się tam prawie no siedem osiem godzin tą autostradą, no to nic fajnego, więc lepiej busem i się pośmiać z chłopakami, pożartować, pogadać, muzyki posłuchać i tak dalej, nie? To tak a propos, czemu jechaliśmy busem.
Like we did last summer. Come on, let's twist again.
Like we did last year. Do you remember when things were really humming? Come on, let's twist again. Twist the time is here. Yeah, round and round and up and down we go again. Oh, baby, make me know you love me so. Then come on, twist again, like we did last summer. Girl, let's twist again, like we did last year.
Ball, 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 fire.
On your mark.
Good golly.
Get set.
Good golly.
On your mark.
Good golly.
Get set.
Good golly.
On your mark.
Good golly.
Get set.
Good golly.
Now ready.
Ready. Go!
Ale tu jest ładnie! Ale tu jest pięknie! Ale mi się tu podoba!
Jest zajebiście.
Pomnik Dražgoše, który mieliście okazję przed chwilą zobaczyć, jest to bardzo ważne miejsce w historii Słowenii, gdyż upamiętnia dramatyczne wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej, kiedy to partyzanci ruchu oporu bronili wioski przed niemieckimi siłami okupacyjnymi w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego. No i pomimo tego, że partyzanci no, walczyli dosyć ostro z okupantem, no, musieli się wycofać ostatecznie, no i w odwecie za to Niemcy spacyfikowali wioskę i bestialsko zamordowali czterdziestu jeden mieszkańców, a pozostałych, tych, którzy się nadawali do pracy, to po prostu przewieźli, deportowali do obozu pracy. No i ta surowa bryła, jak widzieliście, no jest no, w bardzo świetnym miejscu położona, bo krajobraz dookoła jest po prostu bajeczny i malowniczy. Przepięknie to wygląda. No, ten monument no, ma składać hołd bohaterom, tak, którzy walczyli w tamtych dniach, jak i jednocześnie przypominać o brutalności tej wojny. A my tymczasem udajemy się do Lublany na obiad.
I don't wanna say I'm sorry, 'cause I know there's nothing wrong. Don't be afraid, there's no need to worry, 'cause my feelings for you are still strong. Hold me in your arms and never let me go. Hold me in your arms, 'cause I need you so. I can see it in your eyes, there's something, something you wanna tell me. See it in your eyes, there's something that you hide from me. I can see it in your eyes that you hide from me.
Wyjeżdżamy właśnie z Doliny Logarskiej, zwanym również Zielonym Rajem. Jest to naprawdę prawdziwy raj dla miłośników natury, gdzie mamy oto- drogę otoczoną szczytami Alp Kamnicko-Sawińskimi. No, zapierające wdech w piersiach widoki, no, no coś pięknego. Po prawej, po lewej macie Alpy, piękna droga, przestrzeń. Na końcu tej drogi, bo to droga zamknięta, więc często ludzie sobie odpuszczają po prostu tą dolinę, ale naprawdę warto się dojechać do końca, gdzie można też czasem zobaczyć osuwiska e, takich tych lawin śnieżnych w dosyć bezpieczny sposób, to można sobie poobserwować. Także ja bardzo serdecznie polecam i dalej się udajemy przez przełęcz Eisenkappe, o której parę słów więcej za chwilę.
Tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. Can't you see that you're smothering me? Holding too tightly, afraid to lose control. 'Cause everything that you thought I would be is falling apart right in front of you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
And every second I waste is more than I can take. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. And I know I may end up failing too, but I know you were just like me, with someone disappointed in you. I become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware. I'm becoming this. All I want to do is be more like me and be less like you. I've become so numb, I can't feel you there. Tired of being what you want me to be. I've become so numb, I can't feel you there. Tired of being what you want me to be.
Jadąc przez tą przełęcz musicie zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo ona tak na początku, jak widzieliście, zaczyna się dosyć niewinnie. Fajne, łagodne łuki, przeważnie czyste, normalne, widoczne zakręty. Za chwilę się robiły ślepe i coraz ciaśniej, coraz ciaśniej, wężej, a na samej górze to już w ogóle są zawrotki pod górę, serpentyny, tak zwane włoskie tornanti.
No i no i raz zobaczycie na filmie, że udało mi się przestrzelić nie jeden zakręt, bo albo za duża prędkość, albo było coś na drodze, albo trochę piasku, żwirku, wody, trochę śniegu, trochę lodu. No a im wyżej się wspinaliśmy, to taka informacja, na dole było około szesnastu siedemnastu stopni, jak startowaliśmy z Doliny Logarskiej. No a na samym szczycie, jak wjechaliśmy już przez granicę, no to było trzy stopnie. Więc ta opona z każdym wspinaniem się w górę coraz słabiej kleiła, nie? Także te zakręty coraz bardziej na kwadratowo wygląd- się brało. I na to musicie zwrócić uwagę, bo to nie jest droga zamknięta, to nie jest tor. Pamiętajcie, że tu może wyjechać samochód, może wyjechać drugi motocykl z góry, żebyście też się nie zdziwili i też może przestrzelić. Także każdy zakręt, który bierzecie na górę, tak naprawdę musicie się odwrócić troszeczkę do tyłu, tak jak <laughs> uczą na szkoleniach. No i patrzcie, coś nie jedzie, jak ten zakręt należy wziąć, nie? Bo tutaj ta technika po prostu brania tych zakrętów się no, bardzo przydaje. Ja zawsze będę uczulał na tych wyjazdach, że mówię, jeździmy turystycznie, spokojnie, z nikim się nie ścigamy. Mówię tak, że bez podpisywania, bo tutaj no, akurat przy tych przełęczach w Alpach no, nie ma żartów. A do tego trzeba dodać się zwierzęta, gdzie akurat nie na tym wyjeździe, ale innym mi się zdarzyła taka sytuacja, że był ślepy zakręt i gdyby nie rowerzysta z drugiej strony, który mi pokazał, że mam się zatrzymać, no to bym się władował w stado łosi, które szły, że jak powiem, przy prawej ścianie na zakręcie, więc no, można się zdziwić, nie? Także uczulam jeszcze raz, bezpiecznie dalej przed siebie.
Begging for a rain check. Old school soldiers blasting out the hot shit. That rock shit, putting bounce in the mosh pit. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 Hey ladies, hey fellas, and the people that don't give a fuck. All the lovers, all the haters, and all the people that call themselves players. Hot mamas, pimp daddies, and the people rolling up in caddies. Hey rockers, hip hoppers, and everybody all around the world. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Hands up, now hands down. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. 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 Move it now, move out. Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Breathe in, now breathe out.
Hands up, now hands down. Back up, back up. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling. Keep rolling, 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 rolling.
A w kolejnym odcinku odwiedzimy Planicę bez zbędnych tłumów. Wjedziemy na Managard pomimo napotkanego śniegu, przynajmniej na tyle, ile się da. A następnie zwiedzimy sobie włoskie kąty w pobliżu Słowenii. Zapraszam.